She moves like a map.
Witam, kochani, w ten sobotni poranek, bo czy deszcz pada, czy słońce, czy wielka chmura, to znowu my, otoczeni w pióra. To nasza codzienność, to nasza przyjemność. Tak spędzamy wolny czas i do kolejnego odcinka zapraszamy Was. Tą krótką rymowanką witam Was w nowym odcineczku. Bardzo dziękuję mojemu kochanemu szwagrowi za przygotowanie tej pięknej poezji. Ma chłopak do tego talent. A ja zapraszam Was do naszej codzienności, tak jak to było powiedziane. Idziemy wypuszczać kurki, karmić papugi i coś ekstra zrobimy naszym czubatkom fryzurki, bo już nic nie widzą. A więc idziemy puszczać kureczki nasze wspaniałe. Obstawiamy, kochani, co pierwsze wyskoczy, kaczki czy kury? Ja stawiam dziś na kaczki, zobaczymy. A jednak nie, jednak kury. Poszły konie po betonie. Kaczuchy ruszają w rejs szukać ślimaków. A tu już jedziemy, orkiestra dęta.
Tego, bo ten fajnie będzie piąć teraz.
Czego się drzesz? Ludzie tu serial oglądają.
Dobra, łapiemy nasze czubatki i robimy im fryzurę wyjściową, bo już nic nie widzą na swoje zarośnięte oczy. Siema widzowie, to ja, Pomponiero. Nic nie widzę na swoje oczy, bo mi wela zarosła. Będziemy ją modelować, żeby widziała, bo chodzi po omacku. Siema. Ale jestem ładna. Leć i zbieraj na jajka.
Także kurki sobie na trawce dziobią, a my idziemy do papug. Też tam pokarmimy, posprzątamy troszkę, bo jak to sobota, w sobotę trzeba posprzątać troszkę. A później zapraszam Was na nasze śniadanko. Tak, jesteśmy przy ptaszkach. Nakarmimy ich. Troszkę tutaj ogarniemy. Moi drodzy, młoda zebereczka. Pierwszy dzień poza budką wyskoczyła. Tak się prezentuje. Widzicie, czarny dziobek. To znaczy, że młoda. Dobra, wpuszczamy ją i bierzemy się za karmienie.
Tak, nakarmione, napojone, posprzątane. Przy zamiataniu już mi się urodziła robota na wiosnę, bo jak się jednak zamiata ten beton, to unosi się pyłek i to nie jest dobre dla ptaków, wydaje mi się. Znaczy wydaje mi się, jestem tego raczej pewny. I będziemy tutaj robić na wiosnę płytki. Tak sobie to wymyśliłem. Tu będą płytki i chyba w boksach też zrobimy płytki, żeby się to lepiej jeszcze sprzątało. Ale to na wiosnę, bo teraz już no, są pogody za zimne i te płytki mogłyby odpaść, więc to już zostaje na wczesną wiosnę. Tu zostaje ten boks do roboty. Siatka, jak widzicie, jest. Tam z tyłu buda, karmidło. Nic tylko robić. Cały budulec jest, tylko najważniejszego nie ma. Chęci. <laughs> Ale kiedyś myślę, że do tego dojdzie jeszcze w tym roku. Także moi drodzy, po porannych obrządkach wszystko jest nakarmione. Teraz my się idziemy nakarmić, czyli idziemy na śniadanko. A więc jesteśmy już w kuchni i będziemy przygotowywać śniadanko. Bo co może jeść hodowca kur na śniadanie? Oczywiście jajo. Mamy różne jajka, różne kolory, różne wielkości. Ogólnie marzy nam się, żeby były kolorki jajek wszystkie jakie są. Tak, żeby było bardzo kolorowo w koszyczku. Na śniadanko robimy jajecznicę. Możecie zobaczyć, jakie pomarańczowe żółtka z naturalnego chowu, bez ulepszaczy pasz.
Do jajek zapodamy chlebek pieczony, nasmarowany czosnkiem, żeby była odporność na zimowe dni. My sobie teraz będziemy zajadać, a później każdy idzie do swoich obowiązków. A ja Was zapraszam w późniejszym filmie. Udało mi się w końcu namówić panią gospodynię, żeby przed Wami wystąpiła, troszkę poopowiadała o swojej pasji, którą jest szydełkowanie, więc w dalszej części filmu zobaczycie, co ona tam robi w swoim warsztacie.
Serdecznie Was witam i cieszę się bardzo, że nasz kanał zaczyna pozyskiwać nowych obserwujących. Piszecie nam bardzo miłe komentarze, że się Wam podobają nasze papugi, kurki, różne inspiracje ogrodowe. Niezmiernie nas to cieszy i chcemy nagrywać dla Was <laughs> dalej, wiadomo. No teraz niestety ogród wchodzi w stan spoczynku zimowego, więc nie bardzo będzie co nagrywać w ogrodzie. Dopiero chyba z wszystkimi pracami ruszymy na wiosnę. Ale chciałabym się też z Wami podzielić taką moją kolejną pasją, którą jest szydełkowanie. Lubię sobie tak w takie jesienne wieczory usiąść z szydełkiem w ręku i coś podłubać. Teraz obecnie pracuję nad szalikiem, który zażyczyła sobie moja córka. Takim splotem ażurowym. Ten splot faktycznie się nazywa węzeł Salomona. Jest to bardzo fajny, wykonuje się go bardzo szybko. Jest to w sumie taki łatwy splot, bo może on tak tylko wygląda, ale <laughs> nie jest jakiś tam mega trudny do zrobienia. Tutaj Wam jeszcze, kochani, pokażę takie moje ostatnie prace, które zrobiłam na szydełku. Tu jest w takim błękicie torebka Oreo. To jest taka elegancka torebka. Raczej będę ją wykorzystywać do kościoła. Bardzo podobał mi się odcień tej włóczki, no i zakupiłam ją <laughs> chyba już rok temu. I tak sobie czekała na swoją kolej, aż pewnego wieczoru tak powstała ta torebka. Potem jeszcze zrobiłam sobie taką, ale to już z takich resztek włóczki, z tych trójkątów takich babcinych, jakby tak to nazywają. Połączyłam je taką siateczkę ekologiczną, fajną, na chlebek, bułki do sklepu, <laughs> jak znalazł. Tutaj jeszcze chcę Wam pokazać taką moją, można by powiedzieć, graciarnię. Mam tu wszystko potrzebne do moich robótek, bo jak wiecie, lubię też robić różne ozdoby z betonu, malować na kamieniach, więc są tu właśnie farbki akrylowe, jakieś tam farbki fasadowe, no wiadomo, zapas włóczek. Jak mam czas wieczorem, lubię sobie usiąść i podziubać. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do oglądania, jak powstaje właśnie ten ażurowy szalik.
Szalik jest gotowy już. Na wykończenie zrobiłam takie frędzle. Mam nadzieję, że nowej właścicielce się spodoba. No i co, to już na dziś wszystko. My się z Wami żegnamy i zapraszamy do oglądania, do subskrypcji, do łapek w górę. Mam nadzieję, że się Wam podoba i do następnego razu. Cześć!